Czy to jest mój ulubiony Chińczyk Nana Woman? Czy idziemy to kupić labubu? No i są! Ja zawsze mogę liczyć na tego Chińczyka, że mają najnowsze rzeczy. Mają nawet najnowszą serię, która nie istnieje, jakaś tęczowa. Oczywiście, że ją wezmę. A tu obok, co to w ogóle jest, jakby puszka? Lovely Baby Doll. Oczywiście, że to wezmę. Jest nawet na promocji. W ogóle wezmę tutaj wszystko. Oprócz Sonny Angel, bo je już otwierałam z tego Chińczyka, więc po co drugi raz to robić. Są nawet jakieś saszetki, też je oczywiście wezmę. O, brainroty nawet tutaj mają, ale to te, które chyba otwierałam. O, tych to nie otwierałam, takich pudełeczek. Bardzo ciekawe. Co tu jeszcze mają ciekawego? Budada. Budada? <laughs> Labubu Budda to jest chyba. No oczywiście, że to wezmę. Oczywiście mają tu jeszcze jakieś inne zabawki, ale nie widziałam tutaj nic zbytnio ciekawego, oprócz maskotek. O, nawet są brainroty. Wyglądają tragicznie. Oh my god. Co to jest? W sensie ja wiem, co to jest, ale ja wolę tego nie mówić, co to jest. Jakby ja wolę nie wiedzieć jednak, co to jest. Zakupy zrobione i zobaczcie w ogóle, jaką ładną siateczkę w motylki dostałam. Ale odwiedzimy jeszcze jeden sklep, który nazywa się Loka. Oni tutaj mają pełno takich różnych pierdół, pierdół ze wszystkim. O, jakie ładne bananokaczki. Ej, ładne są tu rzeczy, ale to dobrze, że dzisiaj przyszłam tylko po labubu, bo kupiłabym na pewno coś jeszcze. Na przykład wercę tą <laughs> emokaczkę. <laughs> Ogólnie to mieli tutaj wszystko to samo, co w tym poprzednim Chińczyku. Nawet ten wybór był tak naprawdę mniejszy. Labubu, no jak widzicie, podróby pełną parą, ale no chyba wezmę jednego, wiecie, dla testa, nie? Zrobimy porównanie, który lafufu jest lepszy. <laughs> Otwieramy tego labubu, bo pani przy ladzie powiedziała mi, że on ma śpiewać. Czajcie to? Amazing! No i jeszcze był 10 zł przeceniony, no nie? Uuu, jakie duże syrki ma. Okej, tu jest w ogóle kilka jakichś dziwnych rzeczy. Różowego trafiłam! Ej, jaki ładny! W sensie, a czekajcie. To jest lalka przebrana w labubu. <laughs> On ma po prostu, czekajcie. On Futerko normalnie założone, patrzcie. Ej, nie wierzę, ale po prostu Chińczycy wymyślili, nie? Ale zanim sprawdzimy, jak on śpiewa i gra, to pamiętajcie, proszę, żeby zostawić tutaj 10 tysięcy łapek w górę, żeby obejrzeć kolejny filmik właśnie z tym chińskim całym badziewiem, jakimiś gadżetami, wiecie, znowu wybiorę się do Chińczyka albo zamówię jakiś chiński badziew, więc pamiętajcie koniecznie 10 tysięcy łapek w górę. Jak go uruchomić? Nacisnąć jakoś? Szczerze to już go chyba rozwaliłam, zobaczcie, tak nacisnęłam, że... Ojeja. Ej, nie gadajcie, że go zepsułam. Nie działa. Ej, przysięgam, nie działa. No bo chyba trzeba go tutaj nacisnąć na środku. Czekajcie, spróbuję to wyjąć. A, zobaczcie, to nawet aż trzeba było wyjąć, żeby zabezpieczenie wyciągnąć, nie? Dobra, uwaga. Goły labubu, nie? Tego to świat nie widział. Goły labubu. Ale wstyd. Tu ludzie chodzą obok. Genialne, nie? Jakby to było warte 60, nie, 50 czy 60 ziko, nie? Jakby to było, słuchajcie, warte. To jest, wiecie, to jest dziecko przebrane w labubu. Jakby lepiej być nie mogło, nie? Od czego by tu zacząć? Najbardziej to mnie, słuchajcie, ciekawi ten Budada. <laughs> Labubu Budda. I w ogóle, Boże, dwie dychy kosztował, matko jedyna. Swoją drogą, te duże, widzicie, też kosztowały 55, ten chyba był po 50. Ogólnie to jest mega dużo, bo oryginalnego na oficjalnej stronie możecie kupić za 80 czy tam 85 zł. Więc no to jest w ogóle, wiecie, no skandal, nie? Jak za podróbę. Otwórzmy może sobie teraz tą saszetunię. Tutaj wyczuwam coś plastikowego, więc to nie będzie maskotka. I w ogóle jeszcze powiem wam taką ciekawostkę, że te wszystkie plastikowe, te wiecie, w kartonikach opakowania, to miały zabezpieczenia przed kradzieżą. O! O! <laughs> Jaki tęczowo-pastelowy, że wiecie, pani musiała wszystkie te pudełka jakby otworzyć, o te, bo w środku były zabezpieczenia, takie wiecie, plastiki, bo mówiła, że tak ludzie kradną, nie? Kradną lafufu! Zdecydowanie to jest ten labubu, który jest tutaj na obrazku. To jest po prostu nowa seria, która jeszcze nie istnieje. No i słuchajcie, on jest strasznie lekki. Jak dobrze wszyscy wiemy, figurki z Pop Martu są bardzo takie ciężkie i wiecie, jakby wypełnione całe plastikiem, a to jest w środku puste.
No tutaj widzicie, tak trochę głowa mu odchodzi i tak dalej, ale nie ma tragedii, nie będę płakać, bo nawet wygląda w miarę okej, wiecie, nie był jakiś krzywy. Teraz słuchajcie, wzięłam też jedne Italian Brainroty i tutaj zobaczcie tego kotka, no wygląda totalnie jak mój kot, w sensie ta głowa, nie? Oczywiście nie mówię, że mój kot jest krewetką, <laughs> ale że ta głowa wygląda totalnie jak mój kotoj. I zobaczmy, co tu będzie. Czy to będzie coś innego, co ja otwierałam? O, czekajcie, to jest jeszcze... Aha. Aha, okej, ale oszukaństwo, jest saszetka w kartoniku. Co to w ogóle ma być? Żeby chyba, wiecie, wydawało się, że jest większe czy coś i w ogóle te saszetki nawet otwarcia nie mają. Muszę je tutaj dźgać czymś, żeby otworzyć. Oh my god, co to... <gasps> To jest brelok! <laughs> To jest breloczek w ogóle. Kapibara to jest kaktusoro kapibaroro. <laughs> Nie wiem, jak ten brainrot się nazywa, nie pamiętam. Chociaż w ogóle była kapibara z kaktusem? Było coś takiego? To nie było przypadkiem w kaktusie inne zwierzę? Tak coś mi się właśnie kojarzy, ale no nie wiem, nieważne. <laughs> Ogólnie wydałam na to 11 ziko. Czy warto? Nie warto! Okidoki, lecimy, słuchajcie, z... No nie wiem, to jest chyba figurka będzie też plastikowa, tu nie będzie maskotka, bo wyczuwam, że jest coś twardego. Obstawiam, że może być taka sama, <laughs> jak tą pierwszą otworzyliśmy. Okej. Tu też jest saszetka, widzicie, ale to oni chyba to specjalnie robią, żeby ludzie nie zaglądali, wiecie. No i znowu muszę ją dźgać czymś, a nie? Ona ma otwarcie. To jest już, moi drodzy, pro saszetka, bo zrobili otwarcie w ogóle, nie? I czekajcie, moment, moment. Tu jest seria Have a Seat, te wiecie, siedzące, a tu jest seria Macaroons, w ogóle <laughs> to są dwie różne serie, ale no nieważne, jakby wiecie, czego my wymagamy od Chińczyka. Oho, czy tu w ogóle będzie labubu? Co to jest? Czemu tu jest napisane miś, że beer, oh my god. Oh my god, <laughs> wygląda. <laughs> To nie wygląda jak jego uśmiech, tylko jakby jakieś wąsy miał. <laughs> Co to w ogóle jest? Czemu oni tu pomieszali? Tu dali jakąś nazwę niedźwiedź. Jakby o co tu chodzi, nie? Ej, czekajcie, co on ma nie tak z palcami? On ma taką... Coś tutaj jest, zobaczcie. Jakoś tak ma dziwnie te palce zrobione, takie zaciśnięty ten kciuk, o co tu chodzi w ogóle, nie? No, powiem wam, ten wygląda dużo gorzej, nie? Jakby wolę już tego z mordki, bo ten to wygląda <laughs> jak jakieś, nie wiem, momo czy coś.
No to została nam jeszcze ostatnia saszetka tutaj i zaraz już będą same pudełka niespodzianki. Tutaj w ogóle, słuchajcie, serii nie ma napisanej, nie wiadomo, co tu będzie. O, z tyłu są, aha, nawet jakieś labubu w kuli śnieżnej, w ogóle o co chodzi? Co to jest? Labubu jakaś, aha, to jest kółko, ja myślałam, że to jest labubu baletnica. No, ci Chińczycy to już, wiecie, wymyślają. O, dobra, tutaj też widzę, że jest otwarcie, okej, czyli to jest, wiecie, saszetka premium, jak ma otwarcie. Mamy nawet karty, nawet nie jedną, a trzy. <laughs> Wow! Fajne, nawet mają jakąś moc i ataki, a tu jest labubu Pinokio. Wow, o co tu chodzi? Nie wiem, ale buja. <laughs> No powiem wam, a ile to kosztowało? A tu nie ma ceny. To ta na razie najlepiej się zapowiada. I uwaga, uwaga. O nie! To jest ten sam! Tylko tu mu przywiesili brelok, a temu nie, ale zobaczcie, one są takie same. Tylko, no wiadomo, inne kolory mają, ale ten sam wyraz twarzy okropny. Wzięłam jeszcze coś takiego, bo po pierwsze kosztowało 13 ziko, po drugie zobaczcie, że tutaj to wygląda, jakby to była figurka przebrana w taki strój, widzicie? No na przykład taka czucha jest mega super, albo tutaj ten dinozaur, chyba to jest dinozaur. No mam nadzieję, że to będzie wyglądało tak samo jak na tym obrazku. Okej, wszystko zaklejone, ja w ogóle nie mam nożyczek. Muszę dźgać to <laughs> czymś takim, ale wiecie, poradzę sobie, nie? Uwaga, uwaga, znowu jest saszetka. Dobra, oni to chyba robią, żeby właśnie ludzie nie podglądali. Obstawiam, że po to to jest. Dobra, ale słuchajcie, ja już wyczuwam, że tu nie będzie żadnego futerka, bo to wszystko jest twarde, no. Jakby... Ej, dobra, może jednak? Boże! O Boże! <laughs> Co on ma nie tak z tą twarzą? W ogóle, co to jest w ogóle? To nie jest ten na obrazku tutaj. To kurczaczek miał być, a mnie oszukali, dali mi jakiegoś misia żółtego nie wiem, to jest twarz dziecka czy kogo to jest, ale wygląda to strasznie. Co on w ogóle trzyma w łapce? Nawet nie wiem, co to jest, coś czarnego trzyma, może swoją kupę, nie wiem. <laughs> Czas na coś, co najbardziej chciałam otworzyć, czyli Budada! W ogóle ta nazwa brzmi genialnie.
Budada!
<laughs> Dobra, słuchajcie, fajne rzeczy tutaj wyglądają i w ogóle to też miało, słuchajcie, zabezpieczenie przed kradzieżą. Nawet, słuchajcie, ludzie kradną budady, nie? Jakby. <laughs> Nie wiem, kto to kradnie, ale ktoś szalony. Ej, ten różowy, ten jakiś taki wściekły trochę jest. Powiem wam, że te figurki na tym obrazku wyglądają nawet fajnie. Jeżeli serio trafię którąś z nich, a tu nawet można sekreta trafić, wow, to będę zadowolona, nie? Ale <laughs> obstawiam, że tu może być w ogóle zupełnie co innego. O matko, jak tu jest zaklejone, no. Pana, jak to otworzyć? Na siłę rozrywać trzeba.
Boże, budady wyciągnąć nie mogę. Budada? Budada! Co to za budada jest? Patrzcie na to, jakie ma wielkie syry! On ma stopy jak Yeti w ogóle, co to jest? <laughs> A to może tym się różni Budada od Labubu. Budada ma po prostu wielkie syry. <laughs> Ja jestem w ogóle też ciekawa, czy w oryginale, wiecie, istnieje taka figurka, czy Chińczycy wymyślili już własną. Bo przyznam wam szczerze, że nie kojarzę, żeby taka figurka z Labubu była, no tym bardziej, żeby miała takie wielkie syry, ale nie wiem, może czegoś nie wiem po prostu, <laughs> ale no nie no, te syry, w sensie ja wiem, po co oni je zrobili, oni je zrobili po to, żeby po prostu ona stała, nie? No i chociaż stoi, ale <laughs> zobaczcie na tego małe stópki, a <laughs> zobaczcie na te. No ja nie mogę, on jest mniejszy od niego 2 razy, a ma syry 3 razy większe. Czas teraz na dwa ostatnie pudełka, czyli gwiazdy tego <laughs> wieczoru. Dobra, film pewnie oglądacie rano, no ale nieważne. Gwiazdy wieczoru. <laughs> I mamy tutaj nową serię Labubu, która jeszcze nie istnieje nawet. Zobaczmy, co tu będzie w... Aha, nawet nie mogę tego normalnie... Aha, okej, nie działa ten rozporek tutaj do otwierania. Dobra, to olać to. Tu mam oczywiście z boku Labubu, wiecie, oryginalne, tak? Żebyśmy sobie porównali, jak to będzie wyglądało. Okej, czy jest tu jakaś karta? Nie, nie ma. Kartki nie ma. Oh my god. Oh my god, jaka rozciągnięta twarz! Czy jesteście gotowi na nową serię? Zobaczyć nową serię Labubu, która jeszcze nawet nie istnieje. Jeżeli jesteście gotowi, to zostawcie tutaj łapkę w górę! Teraz, w tym momencie! No i ogólnie, jak zostawicie 10 tysięcy łapek w górę, to nagram kolejne zabawki z Chińczyka, więc po prostu zostawiajcie łapki w górę. <laughs> Dobra, zobaczmy, co tu na nas czeka. Ej, on będzie serio jakiś... Uuu! Ej! <laughs> Ej, kolory ma nawet fajne, nie? Serio, tak jak na tym obrazku. No, taki... <laughs> Jest trochę luźny, ale... <laughs> Trochę też nogi ma krzywe. W ogóle, aha, no właśnie, to jest pierwsza rzecz. W oryginalnych się te stopy nie odwracają. Jakby, a fejką się kręcą, widzicie, <laughs> jak szalone. Powiem tak, kolorystycznie nawet jest okej, ale no widać, że jest taki trochę rozklekotany, nie? Jakby, no zobaczcie tutaj oryginał. On jest taki zwarty i w ogóle, a ten jest taki trochę jakby go tir przejechał, nie? <laughs> Rozplaszczył trochę. Nawet zobaczcie, jaką głowę ma krzywą. Tu ma więcej, tu ma mniej, uszy krzywo, nie?
Ale ej, z tyłu on wygląda dobrze, nie? Jak się nie patrzy na niego z przodu, to z tyłu wygląda naprawdę fajnie. I naprawdę ma spoko te kolory, podobają mi się. Ja bym chciała, żeby taka nowa seria była, nie? Labubu, takie właśnie intensywne, pastelowe kolory, jakby to by było spoko. Od tyłu mogę go nosić i wszyscy będą mi zazdrościć. Exciting Macaroon! To jest, moi drodzy, akurat z tego drugiego sklepu, z tego Loka. Ja cały czas chcę Aloha mówić, ale nie, to tak się nie nazywa. Loka czy coś tam. W ogóle wydaje mi się, że to jest właśnie sieciówka, bo chyba czasami go widziałam w innych miastach ten sklep, ale nie wiem, czy to jest sieciówka tylko w Trójmieście, czy w całej Polsce. No jeżeli u was ten sklep Loka gdzieś też jest, to możecie napisać w komentarzach. Dobra, uwaga, uwaga, tutaj mamy, no woreczek wygląda nawet tak, wiecie. Karty też oczywiście nie ma. Woreczek wygląda w miarę legitnie, no nie. Czy mamy tutaj jakieś otwarcie? Mamy, no prestiżowy worek, ale w końcu zapłaciłam za to 50 ziko. Okej, widzimy go. Nie, nie gadajcie, że to ten szary. Oh my god. <laughs> Czekajcie, bo ja mam tego szarego, moment. Oryginał versus podróbka! <laughs> W ogóle czemu mi lampka banana gaśnie? Proszę się tam zapalić. No powiem wam tak. No widać. No widać, że z tym jest coś nie tak. Znowu ma łeb krzywy, jakby... <laughs> Ja nie wiem, czemu one te wszystkie łby mają takie przekrzywione. Stopy też się tutaj, wiecie, wykręcają w każdą stronę, no nie. <laughs> Jakby... Ale brelok, zobaczcie, dali. Prawie taki sam, prawie. Trochę krótszy jest chyba. No i kolor też ma trochę inny, ale wiem, że oryginalne labubu kolorystycznie też mogą trochę się różnić, jakieś tam odcienie i tak dalej. No ale nawet zobaczcie te oczy, no. On ma takie... Zażrę cię w nocy, jak mnie zostawisz samego. <laughs> No widać, no słuchajcie, jakby jak macie do porównania oryginalnego versus fake'a, to po prostu widać, że ten jest fake. To jest po prostu lafufu po przejściach, no. Go po prostu rozjechał tir, ale on wstał, dalej żyje, ale po prostu trochę jest rozjechany, nie? No i zobaczcie, tutaj jeszcze widzicie, tym nóżki się nie kręcą w ogóle, a właśnie tym obkręcają się na wszystkie strony. W ogóle on nogi też ma krzywe, nie? <laughs> Jedna mu dłuższa urosła. <laughs>
Zażrę cię w nocy.